Teraz mamy grudzień i grudniowy numer Playboya z twoim piktorialem na okładce. Powiedz mi, czy trudno było przełamać wstyd i wziąć udział w sesji zdjęciowej do tego typu magazynu?
Kilka lat temu, gdyby ktoś powiedział mi, że będę na okładce Playboya, pomyślałabym, że to jest naprawdę kiepski żart. Natomiast zmieniłam zdanie w międzyczasie. Zdjęcia są piękne i w sumie nie było aż tak strasznie trudno się przełamać. Może na początku byłam nieco przerażona, bo stylizacja była inna zupełnie. Miałam zupełnie inną fryzurę, grzywkę, która mi zasłaniała oczy i prawie nic nie widziałam. I trochę się tego obawiałam, ale kiedy pani fotograf pokazała mi pierwsze zdjęcia, stwierdziłam, że o rany, jest fajnie. Trzeba to po prostu wykorzystać maksymalnie i cieszyć się sesją.
A szybko podjęłaś decyzję o tym, że się rozbierasz od momentu, kiedy przyszła taka propozycja z wydawnictwa? Ile czasu potrzebowałaś na to, żeby powiedzieć tak, chcę mieć sesję do Playboya?
5 lat. <laughs> W sumie tak, bo tych propozycji wcześniej było kilka. No ale cóż, tym razem się też zastanawiałam, tak, ale
Nieco krócej.
nieco krócej i przekonały mnie sesje, które widziałam wcześniej właśnie z dziewczynami. Naprawdę wyglądały pięknie i pomyślałam sobie, wow, to będzie na pewno niesamowita pamiątka dla mnie, więc skorzystałam.
A co mąż powiedział, kiedy dostał egzemplarz grudniowego Playboya?
Ha, ha, ha. W pierwszym momencie w ogóle nie chciał słyszeć, <laughs> że jest Playboy, ale kiedy zobaczył sesję, stwierdził, że po prostu to są piękne zdjęcia.
Czyli co, była sesja, kiedyś tam był ślub, piękne ciało zostało uwiecznione, teraz czas na dziecko?
No, bardzo bym chciała mieć oczywiście dzieci. Nie wiem, czy natychmiast, natomiast tak, no nie wyobrażam sobie w ogóle swojego życia bez dzieci.
Niebawem również premiera twojej płyty, na wiosnę z tego co wiem.
Tak, zgadza się, wiosną będzie wreszcie można posłuchać całej mojej płyty, a nie tylko singli.
Póki co płytę promuje singiel Pod słowami, w którym również zagrałaś kilka fajnych, odważnych scen z Marcinem Kwaśnym. Powiedz mi, jak się bawiliście na planie teledysku?
No właśnie, znakomicie się bawiliśmy. Marcin jest przesympatycznym, ciepłym człowiekiem, profesjonalnym bardzo oczywiście i mnie wspierał w niektórych momentach właśnie, szczególnie w tych scenach łóżkowych. <laughs> Ale cóż, no mam nadzieję, że efekt jest sympatyczny i miło się nas ogląda razem w łóżku.